Czy kiedykolwiek poczułeś się zraniony słowami lub czynami kogoś innego? Ten sarkastyczny komentarz, niesprawiedliwa krytyka, a nawet zdrada kogoś bliskiego mogą pozostawić nas w wirze emocji. Większość ludzi instynktownie reaguje na takie sytuacje gniewem, urazą lub pragnieniem zemsty. Ale czy to najlepsza odpowiedź? Dale Carnegie, jeden z największych ekspertów w dziedzinie komunikacji i relacji interpersonalnych, wierzył, że sposób, w jaki reagujemy na te sytuacje, może całkowicie zmienić nie tylko nasz stan emocjonalny, ale także sposób, w jaki traktują nas inni. Uczył, że zamiast żywić nienawiść i urazę, możemy wykorzystać inteligencję emocjonalną, aby przekształcić konflikty w możliwości rozwoju. Wyobraź sobie, że ktoś krytykuje cię agresywnie w pracy lub w środowisku społecznym. Naturalnym instynktem byłoby odbicie piłeczki w tym samym tonie, a może nawet odwzajemnienie zniewagi. Ale Carnegie uczy nas czegoś potężnego. Jeśli odpowiesz spokojnie i dojrzale, nie dając się ponieść emocjom chwili, możesz odwrócić sytuację na swoją korzyść. Zamiast podsycać wrogość, zaskakujesz osobę niespodziewanym zachowaniem, kontrolowaną odpowiedzią, bez ataku, bez przesadnej defensywy. Często to rozbraja agresora i sprawia, że przemyśli swoje zachowanie. Prawdziwa siła nie leży w impulsywnej reakcji, ale w umiejętności kontrolowania emocji i strategicznego odpowiadania. Kolejnym fundamentalnym punktem, którego bronił Carnegie, jest to, że nikt nie ma nad nami władzy, chyba że na to pozwolimy. Jeśli ktoś rani cię słowami, to dlatego, że w jakiś sposób dałeś tej osobie kontrolę nad swoimi emocjami. Ale co jeśli nie pozwoliłbyś, aby to na ciebie wpłynęło? Co jeśli, zamiast absorbować atak, spojrzałbyś na sytuację z dystansem emocjonalnym? Nie oznacza to ignorowania lub stawania się pasywnym, ale raczej zrozumienie, że sposób, w jaki działają inni, nie musi definiować tego, jak się czujesz. Jeśli ktoś próbuje cię sprowokować, a ty nie reagujesz w oczekiwany sposób, ta osoba traci kontrolę nad sytuacją. To jest prawdziwa moc. Ponadto Carnegie mówił o znaczeniu przekształcania przeciwników w sojuszników. W swojej najsłynniejszej książce opowiada wiele historii o tym, jak szczery komplement i szczere uznanie mogą rozproszyć wrogość i otworzyć wcześniej niedostępne drzwi. Kiedy ktoś cię rani, zamiast oddawać, co powiesz na odwrócenie logiki sytuacji? Zamiast podsycać cykl negatywności, spróbuj odpowiedzieć zrozumieniem i inteligencją.
Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba projektuje na mnie własne niepewności i frustracje? Czego mogę się nauczyć z tego doświadczenia? Często ci, którzy nas ranią, niekoniecznie są przeciwko nam, po prostu zmagają się z własnymi wewnętrznymi bitwami. Sposób, w jaki sobie z tym radzimy, definiuje nie tylko bieg sytuacji, ale także rodzaj osoby, którą wybieramy być. Stosując zasady Dale'a Carnegie, odkrywasz, że najlepszą zemstą nie jest kontratak, ale rozwój, ewolucja i stawanie się niewzruszonym w obliczu przeciwności losu. To jest odpowiadanie z inteligencją. Jeśli podoba Ci się to podejście, bądź na bieżąco z następnym tematem, w którym zbadamy potężne strategie radzenia sobie z trudnymi ludźmi bez utraty spokoju. Strategia Carnegie dotycząca radzenia sobie z trudnymi ludźmi. Wszyscy spotkaliśmy na swojej drodze trudnych ludzi. Tę osobę, która zawsze ma gotową krytykę, która lubi nas umniejszać lub która wydaje się czerpać przyjemność z tworzenia konfliktów. Wielkim błędem, który popełnia większość ludzi radząc sobie z takimi osobami, jest reagowanie w tym samym tonie, co tylko potęguje problem. Dale Carnegie, mistrz w sztuce relacji interpersonalnych, uczył, że istnieje o wiele skuteczniejszy sposób radzenia sobie z tymi osobami. I nie chodzi o krzyczenie, kłótnie, ani emocjonalne wyczerpywanie się. W rzeczywistości strategia Carnegie jest niemal sprzeczna z intuicją. Zamiast opierać się i oddawać, zachęca nas do wykorzystywania inteligencji emocjonalnej i perswazji, aby przekształcić nawet najbardziej wrogich w sojuszników. Wyobraź sobie, że masz do czynienia z kimś w pracy, kto ciągle cię lekceważy lub próbuje umniejszyć twoją wartość. Pierwszą reakcją byłaby obrona lub odwzajemnienie prowokacji. Jednak Carnegie uczy nas, że to tylko wzmacnia zachowanie drugiej osoby, ponieważ pokazuje, że jej słowa mają nad tobą władzę. Zamiast tego sugeruje bardziej subtelne, ale niezwykle skuteczne podejście – okazywanie szczerego zainteresowania drugą osobą. Może się to wydawać dziwne, ale wiele trudnych osób zachowuje się negatywnie, ponieważ czują się niepewnie, niedoceniane lub niezrozumiane. Kiedy odmawiasz wejścia w ich grę i zamiast tego traktujesz ich z szacunkiem i ciekawością, często zmieniają swoje nastawienie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Jednym z wielkich sekretów, którymi dzielił się Carnegie, jest to, że nikt nie lubi czuć się atakowany. Jeśli odpowiesz agresywnie trudnej osobie, wzmocnisz jej zachowanie. Ale jeśli potraktujesz ją przyjaźnie, nawet jeśli na to nie zasługuje, istnieje duża szansa, że ta osoba opuści gardę. Nie oznacza to bycia uległym lub pozwalania na nadużycia, ale raczej nauczenia się, jak grać w grę wpływu na swoją korzyść. W końcu najlepszym sposobem na wygranie bitwy często nie jest walka, ale rozbrojenie przeciwnika inteligencją. Kolejną potężną zasadą Carnegie jest nauczenie się więcej słuchać i mniej mówić. Często trudne osoby zachowują się negatywnie, ponieważ czują, że nie są słuchane. Zamiast próbować przekonać ich, że się mylą lub wdawać się w starcie ego, Carnegie uczy nas zadawania pytań, uważnego słuchania i potwierdzania uczuć drugiej osoby, nawet jeśli się z nimi nie zgadzamy. To nie tylko zmniejsza opór drugiej osoby, ale także daje nam przewagę strategiczną, ponieważ zaczynamy lepiej rozumieć jej motywacje i słabości. Ponadto Carnegie podkreślał znaczenie niebrania do siebie zachowania innych. Kiedy ktoś zachowuje się w sposób niegrzeczny lub agresywny, najczęściej mówi to więcej o tej osobie niż o tobie. Jeśli nauczysz się postrzegać ataki jako odzwierciedlenie bólu i frustracji drugiej osoby, zamiast jako bezpośredni atak na twoją godność, twoje życie stanie się o wiele lżejsze. Przestaniesz być zakładnikiem cudzych emocji i zaczniesz odpowiadać z mądrością zamiast reagować impulsywnie. Prawdziwa siła nie leży w wygraniu dyskusji lub udowodnieniu, że masz rację, ale w zachowaniu wewnętrznego spokoju, niezależnie od okoliczności. Kiedy opanujesz sztukę radzenia sobie z trudnymi ludźmi w sposób, w jaki uczył Carnegie, odkryjesz, że całkowicie tracą nad tobą władzę. Ostatecznie największym zwycięstwem nie jest zmienianie innych, ale zmienianie sposobu, w jaki się wobec nich pozycjonujesz. Teraz, gdy znasz potężne lekcje Dale'a Carnegie na temat radzenia sobie z ludźmi, którzy cię ranią, wielkie pytanie brzmi, czy jesteś gotów wprowadzić to w życie? Sposób, w jaki reagujemy na przeciwności losu, definiuje nie tylko nasze relacje, ale także nasz rozwój osobisty. Zamiast pozwolić, aby negatywne słowa i postawy cię powaliły, co powiesz na wykorzystanie tych strategii, aby zachować spokój i jednocześnie przekształcić wyzwania w możliwości?
Jeśli ta treść w jakikolwiek sposób Ci pomogła, proszę o małą przysługę. Zostaw swój like i udostępnij ten film komuś, kto może potrzebować tego przesłania. To pomaga mi w dalszym tworzeniu wartościowych treści dla Ciebie. Teraz powiedz mi w komentarzach, jaka była najgorsza sytuacja, z jaką się zmierzyłeś z trudną osobą i jak sobie z tym poradziłeś? Chętnie przeczytam Twoje doświadczenia. I oczywiście zostań z nami. Na ekranie końcowym pojawia się już kolejny film, który pomoże Ci zrobić kolejny krok na tej ścieżce. Kliknij i kontynuuj oglądanie, ponieważ wspólna nauka jest zawsze lepsza. Do zobaczenia w następnym filmie.